Cześć, mam na imię Ania i studiuję tu kosmetologię. Dzisiaj pokażę Ci budynek naszej uczelni, Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie. Znajdujemy się przed głównym budynkiem w Rzeszowie, przy ulicy Sucharskiego. Ale pamiętaj też, że mamy swój drugi kampus w Kielnarowej. Gdy dostaniesz już swój rozkład zajęć i numery sal będą poprzedzone literami R A, to znaczy, że tę salę znajdziesz w tym budynku. Natomiast jeśli będą poprzedzone literą K, to znaczy, że salę znajdziesz w Kielnarowej. Dojedziesz tam uczelnianym autobusem. Teraz jesteśmy w holu głównym. To tu znajduje się recepcja, a także wejście do auli imienia profesora Jerzego Chłopeckiego. Tak wygląda aula, największa sala w tym budynku. Prawdopodobnie tutaj lub w auli w Kielnarowej odbędzie się Twoja immatrykulacja, czyli uroczyste przyjęcie do grona studentów. To w auli spędzisz najwięcej czasu podczas wykładów i egzaminów. Jeśli nie wiesz, jak trafić do danej sali, to pamiętaj, że wskazówki umieszczone są na tablicach pod sufitem. Dodatkowo ułatwi Ci to numeracja sal. Pokoje od dwustu znajdziesz na drugim piętrze. Od stu na pierwszym piętrze. Gdy nie jesteś pewny, czy Twoje zajęcia odbywają się właśnie w tej sali, zawsze możesz to sprawdzić przy tablecie. Rektorat znajduje się na drugim piętrze. To tu urzęduje rektor i każdego dnia podejmuje decyzje, na przykład o przyznaniu stypendium za wyniki w nauce czy zarządzaniu godzin rektorskich. Te ostatnie są szczególnie ważne dla studentów, bo zwalniają z zajęć bez obowiązku ich odrabiania, na przykład w okolicy świąt czy juwenaliów. Jesteśmy teraz na dziedzińcu. Gdy tylko pogoda dopisuje, możesz tu przyjść i spędzić wspólny czas ze swoimi znajomymi w przerwie od zajęć. W Read and Relax Room możesz skorzystać z komputera, odpocząć, a także przygotować się do zajęć. Jeśli zabraknie Ci materiałów, to tuż obok jest biblioteka. Książki możesz wypożyczyć na miejscu lub zarezerwować je wcześniej online. Na tym samym korytarzu znajduje się dziekanat. To miejsce owiane legendą. Według wszystkich dowcipów i anegdot słynne panie z dziekanatu do najmilszych nie należą. Ale nie u nas. Przekonasz się o tym już przy pierwszej wizycie. Będziesz mógł tutaj złożyć wszelkie podania, wnioski, podbić legitymację studencką, a po studiach odebrać dyplom. W naszej uczelni do każdego kierunku przypisany jest jeden opiekun w dziekanacie. Poznasz go już na pierwszym spotkaniu organizacyjnym. Podziemia budynku są nie mniej ciekawe niż jego wyższe piętra. Na poziomie minus jeden znajduje się uczelniany klub I Q. To właśnie tu odbywają się różnego rodzaju imprezy tematyczne, wernisaże czy coroczny konkurs wsiz Ma Talent.
Idąc dalej korytarzem, dojdziesz do lunch baru. Możesz zamówić tu pyszną kawę, sałatkę lub coś mniej fit. Jeśli zmęczysz się chodząc po schodach, szukając sali, to zawsze możesz skorzystać z windy. Efektywne widoki i piękne selfie gwarantowane. Opowiadając Ci o uczelni, nie mogę pominąć sal laboratoryjnych. Zobacz, gdzie będziesz mieć zajęcia. Mam nadzieję, że już bez problemu odnajdziesz się w Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie. A jeśli jeszcze raz chciałbyś zobaczyć uczelnię, to zapraszam Cię na wirtualny spacer, do którego link pojawił się na ekranie. A teraz akcja rekrutacja. Moja koleżanka Wiktoria pokaże Ci krok po kroku, jak przejść przez cały proces rekrutacyjny.
Cześć, mam na imię Wiktoria i studiuję Aviation Management w Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie. Dziś przeprowadzę Cię przez cały proces rekrutacji. Od czego zacząć aplikowanie na studia? Na pewno od wyboru kierunku. Na naszej uczelni możesz wybierać spośród wielu kierunków pierwszego i drugiego stopnia. Możesz wybrać kierunek prowadzony w języku polskim lub, tak jak ja, studiować po angielsku. Proces rekrutacji możesz rozpocząć w dowolnym momencie, ale ukończyć go dopiero, gdy otrzymasz wyniki maturalne. Jak zacząć aplikację? Stronę w w w kropka wsiz kropka edu kropka p l już znasz. Wybierzmy rodzaj studiów, na przykład studia pierwszego stopnia. Załóżmy, że interesujący Cię kierunek to fizjoterapia. Na stronie możesz przeczytać więcej o kierunku, zajęciach czy perspektywach zawodowych. Ale przejdźmy teraz do najważniejszego punktu, czyli aplikacja. Po kliknięciu przycisku Aplikuj zostaniesz przekierowany do naszego systemu rekrutacyjnego. W pierwszym kroku zarejestruj swoje konto. Po chwili na Twój adres e-mail przyjdzie link aktywacyjny. Jeśli nie znajdziesz go w głównej skrzynce, sprawdź folder spam. Konto aktywowane, czas wypełnić formularz online. W formularzu poprosimy Cię o wypełnienie danych osobowych, uzupełnienie wyników matur, uiszczenie opłaty rekrutacyjnej i wpisowej i o zamieszczenie zdjęcia do legitymacji. Właśnie, zdjęcie to coś, o co często pytacie. To nie, to nie, to też nie. Zdjęcie musi być dokładnie takie, jakie wymagane jest do dowodu osobistego. Gdy upewnisz się, że wszystkie dane są poprawne, zaakceptuj i wydrukuj formularz. To odpowiedni moment, aby skompletować wymagane dokumenty. Ich pełną listę znajdziesz na drugiej stronie formularza. Następnym krokiem jest dostarczenie dokumentów do działu rekrutacji. Możesz to zrobić na dwa sposoby: wysłać dokumenty pocztą lub przyjść do nas osobiście. Po ogłoszeniu wyników otrzymasz listownie umowę wraz ze ślubowaniem. Umowę wraz ze ślubowaniem należy podpisać i dostarczyć do działu rekrutacji. Po przejściu tych wszystkich etapów będziemy mogli powitać Cię w gronie studentów W S I S. Do zobaczenia w październiku.